Witam Was bardzo serdecznie, moje drogie lwy. Witam, to jest czytanie na okres czternastego do dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. E, moje drogie lwy, co to się będzie działo na niebie w tym tygodniu? Szybciutko Wam tutaj w pierwszej kolejności to zrelacjonuję. E, środa. Środa, moi drodzy, Wenus tutaj wkroczy do znaku Strzelca, to się zadzieje. E, słuchaj, w ogóle znak Strzelca uzyska dość mocną obsadę w tym, e, w tym tygodniu, bo i oczywiście za chwileczkę Merkury, ale zaraz do tego dojdę. E, moi drodzy, e, Wenus właśnie zmieni swój znak. Zmieni swój znak, e, opuści znak Skorpiona, wkroczy do, wkroczy do Strzelca, gdzie wcześniej Wenus, słuchajcie, będąc w tym Skorpionie, kazała nam zaglądać do różnych spraw niezabliźnionych ran, kazała nam analizować różne sprawy, czy właściwie on, właśnie one są zabliźnione, czy nie. Czasami już co było zabliźnione, kazała otwierać. No słuchajcie, zresztą Wenus niezbyt koniecznie dobrze się czuje w Skorpionie. Mówi się w astrologii, w żargonie astrologicznym, że ona tam jest w upadłości, jest po prostu na wygnaniu, więc jej energia jest tam bardzo taka niska, albo można by powiedzieć, no <laughs> zajmuje się takimi sprawami troszkę głęboko, gdzieś tam w nizinach podświadomości, a nie tym, co zazwyczaj Wenus kocha robić, czyli e, takie właśnie wenusjańskie sprawy. I właśnie, moi drodzy, to takie zaglądanie jeszcze na początku tygodnia w te rany, w te różne historie, każe nam się upominać o swoje. Będziemy się chcieli właśnie upominać o swoje na różne możliwe sposoby, również, słuchajcie, poprzez na przykład jakieś sądy, nawet sądy rodzinne. Ja tutaj widzę, że dużo osób może decydować się na załatwianie tego typu spraw właśnie za pośrednictwem tych instytucji. Typowe takie upominanie się o swoje, ale moi drodzy, również tak zwane sądy rodzinne widzę na zasadzie, że osądzam rodzinę, tak, albo rodzina zbiera się nad kimś i bez mała taki sąd kapturowy uskutecznia. To jest właśnie energia Wenus z początku tygodnia, na, a w, we środę, słuchajcie, kiedy ona właśnie sobie zawita do Strzelca, twierdzi, że a dobra, no to już wyskakujemy z tych wszystkich tematów, zostawiamy pewne sprawy, zostawiamy zużyte pomniki, słuchajcie, niechlubnej historii, zostawiamy jakieś tam blizny, nawet już zapominamy, skąd one się wzięły i dlaczego, i wyskakujemy, opuszczamy pewne miejsca i sytuacje. W czwartek, słuchajcie, Merkury również wkroczy do znaku Strzelca. Będzie to oznaczało dla nas troszkę takiego zamieszania, poplątania. Dużo się będzie działo i słuchajcie, komunikacja może mieć tutaj niesamowite jakieś takie, słuchajcie, swoje tory. Będzie się trudno czasami gdzieś doporozumieć, no musimy organizować wtedy bardzo dobrze swój czas, swoje własne myśli, bo możemy być troszkę rozedrgani.
Dodatkowo, moi drodzy, tutaj głównym rozgrywającym w tym tygodniu jest po prostu Mars. Mars, który jest w retrogradacji, w tej chwili znajduje się w znaku Bliźniąt i słuchajcie, właśnie w tym tygodniu, stojąc w tym, a nie innym miejscu, słuchajcie, co on robi? Ano stwarza nam różne dziwne, niekomfortowe sytuacje, niewygodne, nieprzyjemne, dyskomfort, brak przyjemności, niewygoda. Nawet czasami wraca nas do pewnych sytuacji, które były niewygodne, których żeśmy unikali, unikaliśmy rozwiązywania tych spraw. Nie chcieliśmy się wziąć z nimi za bary, nie chcieliśmy ich przyatakować. No i właśnie tutaj Mars w Bliźniętach doprowadzał nas będzie, słuchajcie, do takiego spotęgowania świadomości, że jest ten problem, że jest ta sytuacja, że jest ta sprawa, że ta historia, ta sytuacja, to miejsce, czy ta relacja, czy ta praca są dla mnie niewygodne, tak? Że są jakieś niewygodne, że są nieprzyjemne, że jest dyskomfort, że coś się takiego po prostu tutaj dzieje. No i moi drodzy, właśnie chodzi też przede wszystkim o to, żebyśmy w pełni, w stu procentach wykorzystali sytuację, czasami do uwolnienia się z czegoś, do wyjścia. I tutaj ta Wenus, słuchajcie, to tylko jest taka, yy, wiecie, ma taki współudział, to jest taka współtwórczyni tylko yy, tego, że tutaj gdzieś się chcemy upominać, tu jakieś tam inne historie. Nie, to jest tylko, słuchajcie, ona ma tutaj tylko dodatkową energię. Głównym rozgrywającym jest właśnie tutaj ten Mars. Więc pamiętajcie, różne sytuacje niekomfortowe, trudne, w których znajdujemy się nie z własnej chęci, tak do końca, nie z własnej woli, będą w tym tygodniu tutaj za sprawą właśnie Marsa w Bliźniętach potęgowane, będą się zadziewały, a my będziemy mieli czasami właśnie jakąś dzięki temu furtkę, żeby coś opuścić, z czegoś się wydostać. Dodatkowo jeszcze, moi drodzy, Neptun. Neptun tutaj, słuchajcie, będąc w rybach i w retrogradacji w tej chwili przyczynia się do tego, że możemy mieć troszkę problemów ze snem, dziwne sny, trudne sny, może nam się ciężko spać, mogą nam się jakieś głupoty dziwne, słuchajcie, śnić. Jest tego mnóstwo w tej chwili w przestrzeni astralnej, więc również nie zasilajcie wy swoją energią tego, yy, słuchajcie, że tak powiem, no bigosu, bo to jest bigos, który się po prostu dookoła nas odbywa. Neptun pobudza też tutaj, będąc właśnie w tym momencie, w tym miejscu ryb, gdzie się znajduje, pobudza wszystkich, słuchajcie, do takiej działalności, znaczy wszystkich, no tych, którzy się czymś takim zajmują, wszelakich maści, treści, słuchajcie, jasnowidzów, czarnowidzów, e, słuchajcie, szarowidzów i jeszcze różnych innych, e, wszelakich, słuchajcie, badaczy pism świętych, filozoficznych i tak dalej. No i oczywiście niektórzy tutaj wracają ze swoimi tematami, ze swoimi jakimiś historiami, z odgrzewanymi kotletami w postaci właśnie jakiejś tam przypominanej wizji, albo ja mówiłem, albo tamto, albo coś tam, albo to, albo siamto. Oczywiście też troszeczkę straszenia ludzi i takie próby narzucania, co mają robić, jak się zachowywać, co myśleć i co czuć. Więc wy również, moi drodzy, w ten sposób nie zasilajcie tutaj swojej, swoją energią tego wszystkiego.
Zwróćcie na to uwagę. I oczywiście tak, to się spełnia, dlatego że jak siedziałam, słuchajcie, robiłam sobie tutaj notatki, sprawdzałam położenie planet i tak dalej, i tak dalej, nagle zobaczę, przychodzi powiadomienie. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, <clears throat> jakieś tam cisze, jakąś tam ciszę mieli w eterze i nagle tutaj z kolejnymi jakimiś wizjami, słuchajcie, apokalipsy i w ogóle i wszystkiego, i jakimiś odkrywczymi tematami, słuchajcie, dotyczącymi właśnie e, jakichś różnych świętych ksiąg i tak dalej, i tak dalej, się tutaj obudzili właśnie w tym tygodniu. To się działo pod koniec ubiegłego tygodnia i również w tym mocno się będzie intensyfikować. Więc pamiętajcie, Neptun tutaj będzie wpływał też na wasze sny i na to, co się dzieje, jak odbieracie rzeczywistość. Mnóstwo tego się będzie działo, a więc słuchajcie, nie zwracać uwagi na sny dziwne. Kochani moi, to jest czytanie ogólne, proszę pamiętać, ono nie musi z Wami rezonować od razu na samym początku, nie musi też rezonować z osobami, którymi jesteście zainteresowani. Pamiętajcie, moi drodzy, że żadnych ważnych życiowych decyzji nie podejmujemy pod wpływem czytań ogólnych, czy to są czytania dla Was, czy dla osób, którymi jesteście zainteresowani. Jeśli macie do podjęcia jakieś ważne życiowe decyzje i potrzebujecie wsparcia, to wtedy warto korzystać z czytań indywidualnych. Jeśli podobają Wam się moje czytania, moi drodzy, i tutaj się w nich odnajdujecie, potrzebujecie jakiegoś wsparcia, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Wszystkie informacje na dole w opisie filmiku, jak i również tutaj na dole ekranu wyświetla się numer telefonu, pod który też jest podpięta aplikacja WhatsApp. Drodzy moi, linkuję również na dole w opisie filmiku playlistę, playlistę z czytaniami miesięcznymi na listopad dwa tysiące dwudziestego drugiego. Tam jest czytanie dla Was, jak i również dla pozostałych znaków zodiaku. Zachęcam, żebyście się z nim zapoznali. Już teraz poprosimy szybciutko o karty. Poprosimy karty dla rezonujących ze mną lwów, rezonujące ze mną lwy na czternastego dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego, czternastego dwudziestego listopad dwa tysiące dwudziestego drugiego. Hmm, hmm. Dzieje się, dzieje, moi drodzy. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Pod spodem mamy kartę Królowej Mieczy. No, zobaczcie, plotki, nagadywanie, ale też bliźnięta, więc patrzcie, bliźnięta, Merkury, coś tutaj może być z tym wspólnego. Yy, moi drodzy, <laughs> koncentrowanie się na sobie, odżałowywanie czegoś, ale plotki. Też jakaś taka, słuchajcie, osoba, która bardzo dużo mówi i wy macie ochotę się od tego odciąć. Poprosimy teraz kartę dla le-, le-, rezonujących ze mną lwów, dla rezonujących ze mną lwów. Poproszę karty.
Moi drodzy, ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse, zagrożenia. Pod spodem talii macie, kochani, kartę podróży. No właśnie, to jest czas na odcinanie się od pewnych spraw, pewnych rzeczy. Też jakieś, słuchajcie, informacje i plotki. Ktoś z drogi. O, siódemka kielichów. Uuu, no właśnie. Słuchajcie, karta ślubu. Już tutaj parę razy pokazywała. Chyba się pokazała też dla bliźniąt, z tego co pamiętam. Może macie coś wspólnego faktycznie z bliźniętami, bo jakoś mi się tutaj przeleciało to. Słuchajcie, tak jakoś w głowie. Z Arkan Wielkiej Sprawy Ważne Przeznaczeniowe. Proszę sprawdzić trzeci dom horoskopu oraz Wenus, gdzie macie położoną. No i właśnie, słuchajcie, tutaj kwestia Wenus też będzie bardzo istotna w tym tygodniu, czyli upominanie się o swoje. Zobaczcie, to są też pieniądze, więc ktoś się może bardzo intensywnie upomnieć o swoje albo wy o swoje. Czy słusznie? Zaraz zobaczymy. Ogólna aura tygodnia, siódemka kielichów, <laughs> moi drodzy, i karta ślubu. Uśmiechnęłam się, dlaczego? Dlatego, że słuchajcie, karta siódemki kielichów to przytomne tutaj historie nie są, przytomne tematy tutaj nie są. Być może, słuchajcie, ta kwestia cofającego się Marsa przywlecze raz jeszcze, słuchajcie, jakąś, jakąś sprawę, na, wywlecze na światło dzienne, gdzie staniecie twarzą w twarz z czymś, z jakąś naprawdę niewygodną sytuacją, z jakimś dyskomfortem, moi drodzy, gdzie tutaj były zaangażowane jakieś osoby, słuchajcie, dotyczy to kwestii mocno osobistych. Siódemka kielichów, moi drodzy, ktoś, kto jest troszkę nieprzytomny, ktoś, kto być może nadużywa alkoholu, ktoś, kto być może, słuchajcie, ucieka się do takich y, tematów jak narkotyki, czy jakieś inne środki, słuchajcie, zmieniające stan świadomości. I wy się tutaj, moi drodzy, tymi sprawami będziecie zajmować. Będziecie się zajmować taką osobą. Dla niektórych z Was jest to, słuchajcie, też opadnięcie takich okularów z oczu, bo pamię- pamiętajcie, Neptun, Neptun. Więc być może tutaj jest taka osoba, którą wy żeście w ten sposób sobie obrali tutaj jako takiego dosłownie guru, tak? To mógł być jakiś, jakaś kobieta, mężczyzna, jakaś osoba, z którą żeście weszli w relację. I tu, słuchajcie, takie opadanie tego tematu, zaraz, ale to coś troszeczkę jest nie tak, tu troszeczkę to, to nie tak wygląda, tak? Opadanie, słuchajcie, bym powiedziała, tej różowej mgiełki dla niektórych z Was. Wybory, słuchajcie, i dokonywanie wyborów i kilka opcji tutaj jest do wybrania. Generalnie, słuchajcie, widzę tutaj taką historię, że nie powinniście podejmować zbyt pochopnie jakichś decyzji w tym tygodniu, szczególnie jeżeli chcecie wejść w jakąś relację z kimś, bo ja widzę, że to jest marzenie, fantazjowanie. Oczywiście niektóre z Was będą bardzo dużo marzyć i bardzo dużo fantazjować. Może już o jakiejś sytuacji, która wręcz w Waszym życiu się zakańcza, skończyła się, to możecie za czymś tam rozpaczać jeszcze, tak, za jakimś takim dziwnym, słuchajcie, układem osobistym. To może być takie, taka relacja była na przykład, tak, bardzo, bardzo dynamiczna, kłótnie i historie mocne, słuchajcie, E, wielkie awantury i później wielkie godzenie się w łóżku i raz strzelały jedne iskry, później drugie iskry strzelają. Normalnie takie rzeczy się tutaj zadziewają. Więc takie tutaj sprawy mogą mieć miejsce. I moi drodzy, możecie do tego wracać, możecie jeszcze fantazjować. Niektórzy z Was nie będą chcieli do końca się pożegnać z tymi swoimi emocjami, odczuciami, które czujecie w związku z tą sytuacją. Ona się tutaj wyraźnie widzę kończy, ona się wykrusza, coś się tutaj, moi drodzy, zadziało, tak? Mm, jeszcze niektóre z Was mogą być takie lekko otumanione w tym tygodniu co do tej osoby, co do tej sytuacji z tą osobą. E, moi drodzy, widzę też tutaj jakieś takie, no, takie historie, trudno mi wybrać, trudno mi się zdecydować, jeżeli chodzi na przykład o współpracę. Widzę tutaj jakieś spółki, widzę, że z kimś możecie chcieć wejść w jaką współpracę albo w jakieś układy za-, zawodowo-finansowe. Natomiast też, moi drodzy, tutaj widzę tak to, to takie, no, jeżeli to jest jakiś kumpel od kieliszka, czy coś takiego, albo gdzieś tam, słuchajcie, w trakcie jakiejś imprezy osoby poznane, to niekoniecznie może tutaj bierzcie to tak na serio tutaj, moi drodzy, pod uwagę, bo pewna wasza jakaś tutaj zasobność finansowa może być z tego powodu zagrożona. To troszeczkę nie, nie, nie do końca, tak? Nie podejmujcie też bardzo jakichś ważnych decyzji finansowych w tym tygodniu, bo tutaj widzę, że możecie chcieć podjąć jakieś takie ważne decyzje finansowe w tym tygodniu, chcieć wszystko postawić na jedną kartę. A warto się wstrzymać, bo macie dwie opcje do wyboru, a jeszcze się pojawi trzecia, której w ogóle w tej chwili nie widzicie, nie widzicie tego trzeciego rozwiązania, a to trzecie rozwiązanie będzie, zaraz przyjdzie, zaraz się po prostu objawi. Yy, moje drogie lwy, jaką macie tutaj szansę w tym tygodniu? Mamy kartę Asa Buław i kartę przykrości. No nieźle, słuchajcie. Awantura jakaś i kłótnia, może się właśnie niewygodna sytuacja, może się stać przyczynkiem do czegoś, co diametralnie zmieni wasze życie. Możecie, słuchajcie, tutaj faktycznie wypowiedzieć coś komuś, wykrzyczeć. Możecie tutaj mm, również stać się takim mm, obiektem czyjegoś ataku. W związku z powyższym to Wam może postawić kropkę nad i, moi drodzy, gdzie zostaniecie po prostu potraktowani nie do końca poważnie, zostaniecie po prostu potraktowani jak ten młody człowiek tutaj, słuchajcie, tak, jak to się mówi, jak szczeniak na pasach, tak, zostaniesz potraktowany, drogi lwie, i tutaj nagle coś w tobie pęknie. Moi drodzy, widzę też oczyszczenie atmosfery, oczyszczenie jakiejś y, sytuacji, wyrwanie się z jakiegoś miejsca, gdzie jest niefajnie, źle, słuchajcie, gdzie czujecie się jacyś tacy zestrofowani. Jeżeli ktoś was strofuje, albo sami nawet siebie strofujecie, w związku z jakąś sytuacją, która zaistniała w waszym życiu, moi drodzy, mogło to być wynikiem jakichś błędów, popełnionych błędnie, błędnie decyzji. To ja widzę, że w którymś momencie postanawiacie zawalczyć o siebie. Postanowicie odrzucić to od siebie, oczyszczacie się, bo as buław, słuchajcie, mówi też o oczyszczeniu. Czasami to jest nawet oczyszczająca kłótnia, oczyszczająca awantura.
Ale taka, która faktycznie, słuchajcie, stawia wszystko jasno, tak? To, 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 to nie jest tak, że nagle oczyszczająca awantura i strasznie się tutaj z kimś gdzieś tam godzimy później. Nie, jeżeli wiecznie jakieś z kimś były historie i były takie, wiecie, o, o rozstania, powroty, coś, no takie historie, tu awantura, to się zaraz nagle może okazać, że ta awantura, którą ktoś wywoła albo wspólnie z nią, w nią się udacie, będzie już ostatnią z ostatnich. <laughs> Po prostu więcej już się to nie zdarzy. Moi drodzy, widzę też tutaj wyjaśnienie jakiejś sprawy dotyczącej dzieci, dotyczącej tego, że być może, słuchajcie, jakieś zwycięstwo, widzę tutaj też zwycięstwo, jeżeli chodzi o dzieci. Być może tutaj jakieś macie historie związane z byłym partnerem czy partnerką, czy może z rodziną, czy jeszcze z kimś tam, słuchajcie, dotyczącą dzieci. Ja widzę też tutaj oczyszczenie tej atmosfery i zwycięstwo w związku z sytuacją z dziećmi. Tak? Takie coś tutaj, moi drodzy, mm, widzę. Takie tematy tutaj widzę. Bardzo ciekawy jest to, słuchajcie, tydzień. No właśnie, jakaś niewygodna, niekomfortowa sytuacja, jakieś, jakieś napięcie, słuchajcie, i ta niekomfortowa sytuacja pozwoli wyjść z czegoś, wyjaśnić, rozwiązać pewne tematy. Jakie jest tutaj zagrożenie? Słuchajcie, cesarzowa i pieniądze. Zagrożeniem może być, jeżeli jesteście, słuchajcie, w stałym związku, to ten wasz związek może być tutaj w tym tygodniu zagrożony. Może być po prostu zagrożony. Dla Państwa od znaku lwa, wasza pozycja jako żony, jako matki, jako jakiejś tam na przykład osoby też, która się zajmuje swoją firmą, pracą i tak dalej, może być tutaj duże zagrożenie. Zresztą widzę, że to jest tutaj, słuchajcie, zagrożenie hmm, ciąża. Jeżeli ktoś jest, słuchajcie, w ciąży, więc tutaj widzę też jakieś problemy z tym związane, jakieś tego typu y, tematy. Kochani moi, jakieś właśnie problemy kobiece, jakieś takie sprawy hormonalne, tego typu sprawy tutaj widzę i to jest to, to może tutaj, słuchajcie, też sporo Was jakichś pieniędzy w tym tygodniu kosztować. Zresztą w ogóle, słuchajcie, jakieś Wasze zabezpieczenie takie finansowe tutaj jest w dużym zagrożeniu. Może się jakaś osoba o te pieniądze upominać, jakaś kobieta. Jeżeli Wy jesteście kobietami, to moje drogie panie, tutaj właśnie te, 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 te jakieś tam wasze zasoby, czy może pieniądze, na które oczekujecie, są w jakimś tam zagrożeniu. Proszę właśnie, kolejny raz tutaj przypominam, nie czynić jakichś dużych inwestycji finansowych. Proszę uważać, proszę się wstrzymać w tym tygodniu z tym wszystkim, moi drodzy, bo tutaj to jest, to jest takie yy, zagrożone, tak? Yy, moi drodzy, no cóż, może się okazać, że coś, w co żeście zainwestowali dużo energii, czasu, czy finansów, to nie jest właśnie to, nie to złoto, to nie jest złoto, to się tylko świeciło tak na niby. Więc tutaj jest też takie dla Was, moi drodzy, zagrożenie. Zagrożeniem jest jeszcze jedna rzecz, że nie będziecie chcieli jakiejś zmiany, nie będziecie mimo wszystko tutaj jakiejś sytuacji chcieli zmienić, będziecie chcieli ją zatrzymać na jakieś wszelkie możliwe sposoby, bo a no bo tutaj fajnie to tak ja to przeżywam bardzo, nie chcę jakiejś tam żałoby, nie chcę zmiany, nie chcę niczego. Niemniej jednak, moi drodzy, karta podróży mówi tutaj o tym, że kurz opada i tak naprawdę problemy, kłopoty się kończą i to jest wszystko zgodne z przeznaczeniem. Również, że ten kurz po tej całej awanturze, po tej całej historii tutaj opada i ten kurz musi opaść, moi drodzy. I w tym kurzu wtedy dopiero dostrzegacie prawdziwe kształty sytuacji, w której żeście się znaleźli. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego dobrego, życzę Wam rozstania się z tymi dziwnymi, trudnymi emocjami i wzięcia po prostu tej swojej przeszłości ze swojego przyjaciela, że to jest najlepsza inwestycja, jaką kiedyś żeście zrobili, tak? Inwestując swój czas i, i, i energię w takie tematy, jakie, jakie były Waszym udziałem. Weźcie po prostu to, weźcie rozbrat z tym wszystkim, moi drodzy, i niech to będzie Waszym sprzymierzeńcem, a nie Waszym wrogiem. Jeszcze raz dziękuję, moje drogie lwy, zapraszam za tydzień, do usłyszenia.